Cześć, siemanko, z tej strony MrAdamo15. Jak widzicie, dzisiaj w ogóle nie jesteśmy w żadnej grze, ani w niczym. Jesteśmy na moim fanpage'u, bo z okazji zbliżających się już niedługo, bo 6 grudnia Mikołajek, ja wraz z firmą CDP.pl mam dla Was prezenty. Prezenty mikołajkowe, więc oczywiście jest konkurs. Konkurs będzie już nie taki łatwy jak ten mój pierwszy, tamten był banalny, teraz już trzeba będzie się postarać i to naprawdę już będą grube nagrody z tego, można tak powiedzieć. Więc nie przeciągamy, już Wam mówię, o co chodzi, bo to Was najbardziej interesuje. Zacznijmy może od nagrody, bo każdy chce oczywiście wiedzieć, o co gra. Dzisiejszą, znaczy nagrodą na Mikołajki będzie Farming Simulator 15 złota edycja. Mamy do rozdania w tym konkursie aż 5 kluczy, 5 kluczy naprawdę. I te 5 kluczy powędruje do 5 różnych osób. Oczywiście, jeżeli ktoś nie ma farminga, to dla niego to byłby chyba, no powiem szczerze, najlepszy prezent na Mikołajki, bo dostałby i farminga, plus teraz złotą edycję, która wyszła niedawno, to jest 2 w 1. Oczywiście, no, kto nie zna FS-a, to może sobie wejść na stronę, którą oczywiście podam w opisie. I może sobie pooglądać, co zawiera dodatek. No jakby to powiedzieć, no nie będę się tutaj już rozdrabniał na ten temat, bo jeżeli jesteście zainteresowani, to oczywiście wpadajcie i patrzcie, ale oczywiście to tylko o co mi chodzi. Gra grom, 5 gier do rozdania i zasady konkursu. Nie są łatwe, ale nie są też trudne, żeby was nie odstraszyć. Po pierwsze, oczywiście musicie dać łapkę w górę pod tym filmem. To jest prosta, prosta sprawa, tak? Oczywiście, czym więcej łapek, tym więcej szans na to, żebym naprawdę bardziej się z tego był szczęśliwy. Po drugie, oczywiście trzeba dać, lubię to na moim fanpage, oczywiście też link w opisie. To jest część dwie, to już akurat są naprawdę dwie bardzo łatwe rzeczy, które musicie zrobić. Trzecią rzeczą, oczywiście, żeby wziąć udział w tym konkursie, już tym razem na Facebooku, musicie napisać mi, oczywiście napisać, zrobić grafikę rolniczą. I tutaj, żeby nie było problemów. Grafika rolnicza zależy od Was. Jeżeli ktoś oczywiście nie ma rolnictwa, nie ma zdjęcia z rolnictwa realnego, oczywiście jeżeli ma FS-a, na przykład obojętnie jakiego, tak, może z tego zrobić też fotkę i oczywiście, żeby ta fotka była piękna, jakaś ładna, a nie taka, no z niczego wiadomo, 5 osób tylko wygra, więc to trzeba też ogarnąć.
Więc to są dwie sprawy. Rolnictwo z Reala i rolnictwo z FS-a. Ważne, żeby tematyka była rolnicza. To jest najważniejsze. Wszystko związane z rolnictwem, oczywiście tutaj na temat pisania tu mi nic nie wchodzi w rachubę. Więc chyba proste zadanie dla Was. Grafika, czyli zdjęcie z gospodarstwa rolniczego lub z FS-a. Ważne, żeby było oczywiście związane z rolnictwem. To już jest Wasz pomysł, co zrobicie. Najbardziej kreatywne oczywiście i najpiękniejsze wygrają. Z dodatkiem tego, że na grafice musicie umieścić logo firmy cdp.pl. To jest najważniejsze oczywiście dla ułatwienia tego. W opisie pod tym filmem będziecie mieli link, w którym będziecie mogli pobrać logo i to logo bez problemu umieścić sobie na zdjęciu poprzez różne programy w komputerze. Każdy z Was ma, tylko sobie po prostu wkleja na zdjęcie i nie ma problemu. Możecie spokojnie sobie to zdjęcie umieścić i wysłać na Facebooka, żebym ja to po prostu widział. To będzie najważniejszym zadaniem w tym konkursie. Oczywiście linki do tej strony też Wam umieszczę w opisie. I tak, dzisiaj mamy piątek, więc w piątek zaczynamy tą zabawę konkursową. Będzie się ona ciągła do soboty 5 grudnia. 5 grudnia to będzie ten ostatni dzień, w którym po prostu będę zbierał od Was zgłoszenia. Sprawdzamy i najważniejsze losowanie w Mikołajki, czyli 6 grudnia, oczywiście 6, tak. I oczywiście 5 osób. Wyszło na to, bardzo mnie to cieszy, że dwa klucze powędrują od firmy CDP, czyli po prostu firma bierze dwa swoje najlepsze typy i właśnie od nich polecą dwa klucze, czyli jakby to powiedzieć, firma daje Wam tą najlepszą wersję, a ja sam wybiorę trzy moje najlepsze typy, które dzięki moim zdaniem tak najlepiej wypadną i wtedy te trzy klucze powędrują. Więc całe rozstrzygnięcie oczywiście w Mikołajki 6 grudnia. A no cóż, to było chyba na tyle. Myślę, że rozgadałem się na ten temat wręcz, jakby to powiedzieć, fascynująco. Oczywiście pamiętajcie o fanpage'u, żeby lajkować, dać łapkę w górę pod tym filmem, wpaść na stronę CDP, obejrzeć sobie grę, jeżeli ktoś nie ma. No i najważniejsze, żeby zrobić tą fotkę z logiem, które będzie oczywiście w opisie umieszczone. I no cóż, więcej nic tu nie muszę powiedzieć. Dziękuję serdecznie firmie za zorganizowanie, za pomoc w tym konkursie, żebym mógł dla Was zrobić taki prezent na Mikołajki, jak właśnie no ta gra Farming Simulator 15, złota edycja, na pewno powędruje do 5 osób, które najlepiej wypadną w tym konkursie. To by było na tyle. Liczę i naprawdę na Was serdecznie, że dacie radę i będzie Was wiele, żebym miał co naprawdę wybierać. No i oczywiście no, życzę zwycięstwa. Aż 5 kluczy, naprawdę 5 kluczy to jest bardzo dużo. Myślę, że 5 osób to lepiej na przykład niż 3, więc no, tylko się cieszyć. Liczę na aktywność i czekam na Wasze zgłoszenia na Facebooku, więc łapkujcie, subujcie, komentujcie i widzimy się na rozstrzygnięciu 6 grudnia. Na razie, cześć!